Powiedziałeś, że już pierwsze podmioty, zakładając, że nie będzie tych nieplanowanych opóźnień, pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego wchodzą nam do KSeF-u. Kto to będzie?
To będą największe podmioty na rynku z największymi obrotami i to, to jest w dużej mierze to są podmioty, które, no, trudno mi w tej chwili procentowo to przedstawić, natomiast z moich obserwacji, doświadczeń współpracy wynika, że wiele z takich dużych podmiotów to już jest wręcz w fazach już testowania rozwiązania i jest po wdrożeniu. To tylko czeka na przesunięcie wajchy, żeby wejść, w, uruchomić fakturowanie przez KSeF. Bardzo często słyszę, że oni to już są jakby naprawdę po, po zawodach i już nawet w tym roku na pierwszego stycznia byli z tym gotowi. A w związku z tym jest rzeczywiście, funkcjonuje na rynku grupa przedsiębiorstw, rzeczywiście ja ich identyfikuję jako największych, którzy odznaczając się pewną odpowiedzialnością, podeszły do tych prac wdrożeniowych z wyprzedzeniem, ufając w to, że, że system rzeczywiście powstanie i, i, i wstanie. <laughs> Znaczy zostanie uruchomiony skutecznie i one będą musiały w nim funkcjonować. Częstokroć są to, to, to podmioty z grup międzynarodowych, które pewną no, tą odpowiedzialnością się muszą nie tylko lokalnie, ale też międzynarodowo wykazać. W związku z tym wiele takich podmiotów już wypracowało swoje rozwiązania.
Znacznie więcej usłyszysz w pełnym odcinku, który dostępny jest na YouTube i Spotify.